Zaczęło rozrastać. Doszła również gmina Miedzichowo, która jest
Celem stowarzyszenia jest współpraca kulturowa, oświatowa i sportowa. W tym roku organizacja ta obchodzi swoje pięciolecie. Podczas konferencji podjęto uchwałę o przyjęciu do stowarzyszenia Siedlca jako siódmego samorządu lokalnego. Integracja mieszkańców gmin regionu Kozła przejawia się głównie w imprezach kulturalnych, których w tym roku nie brakowało. Teresa Chromińska, dyrektor regionu Kozła, przedstawiła harmonogram imprez na rok przyszły. W spotkaniu wzięło udział wielu zaproszonych gości, m.in. senator Zbyszko Piwoński, wicestarosta zielonogórski Tadeusz Murzicz, marszałek Kazimierz Kościelniak i wicestarosta nowotomyski Jerzy Dziamski. Oprócz ustalenia budżetu na rok 2001 dokonano także wyboru nowego starosty. Przez ostatnie 3 lata funkcję tą pełnił Wiesław Czyczerski. Od stycznia przejmie ją Rafał Suchorski, burmistrz Zbąszynia. Na koniec sprawozdanie złożyli szefowie instytucji tworzących strukturę regionu Kozła: Klubu Inicjatyw Kobiet, Koła Diabetyków, Klubu Aktywnych Dyrektorów Szkół oraz Unii Gospodarczej.
Chociażby to świadczy o tym, że jednak ta wspólna kultura, wspólne tworzenie.